Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio sześćdziesiąt dziewięć. Ja do was przychodzę z kolejnym odcineczkiem, e, już drugim na moim serwerze, widzowie. Tak, e, spodobał wam się ostatni odcineczek, e, pod którym zostawiliście e, chyba siedem łapeczek w górę, z tego co pamiętam. Jeśli, widzowie, wam się ten film spodoba, to odblokowujecie kolejny film. Zostawcie tu trzy łapeczki w górę pod tym filmem, a robię dla was kolejny odcineczek z mojej serii e, nie Minecraft Hardcore. Minecraft Hardcore prawdopodobnie pojawi się jutro. Widzowie, ten film e, będzie trochę dużo rozwinięcia w nim, bo będziemy już zaczynać coś robić, będziemy po prostu robić dużo rzeczy innych. I też pomyślałem, że zrobimy sobie jakby w tej jaskini tutaj domek. Mam nadzieję, że to będzie dobra opcja, że mnie za to nie zabijecie. Że nawet jak pomyślałem, że jest ta woda, to ee, se zrobimy ładne dojście jakby na, na powierzchnię. I tak jak mówię, dziękuję też wam za taką aktywność, dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo ponad siedemdziesiąt procent nie subskrybuje mojego kanału, ponad siedemdziesiąt procent to jest bardzo dużo, więc widzowie, zróbcie to, zasubskrybujcie, pokażcie tomcikową moc, tomciową, i że e, potraficie tutaj działać, wszystko bawić się razem ze mną i w ogóle. Dzie- też dziękuję wam bardzo serdecznie za to i widzowie, <clears throat> plan jest taki na dzisiaj. Skopać jak najwięcej kobla, żeby zrobić sobie miejsce do budynku, na, na domek i w ogóle. Znaleźć trzcinę, no mam nadzieję, że znajdę ją jak, znajdę ją jak najszybciej. Zrobić sobie na pewno jedną skrzynkę, żeby już e, ten i znaleźć żelazo. To jest plan na ten moment jak e, na razie. I ten, ja zacznę sobie na razie od wyczyszczenia terenu, który jest jakby tutaj nam e, potrzebny bardzo. I tak pomyślałem, żeby nie kopać się może jakoś głęboko, ale żeby też mieć wyjście do niej, żeby było tak ładnie, to sobie zrobimy tutaj, o, to będzie takie wejście jakby do mojego domku i tutaj e, jakby wejście i zejście do mojego domku. Też możecie pisać, co wy o tym sądzicie, bo też jest wasza to decyzja, co i jak. To jeszcze muszę wykopać, żeby było jakoś ładniej. No i widzowie, wchodzimy tu, e, tu wyrównowywujemy jeszcze, oczywiście tu będzie stone e, wokół, żeby to ładnie wyglądało. Wrzucę zaraz do pieca, żeby ten e, się tutaj wszystko ładnie prezentowało. Tu będą schodki oczywiście.
E, oczywiście podwójne, tu będą pochodnie albo co innego ładnie stało. Eee, I oczywiście też tu, nie, ten, <clears throat> chrypę mam, widzowie, przepraszam. Jak czasami odchrząknę. Eee, widzowie, plan jest taki. Eee, działamy szybko, żeby nie było i, i potajemnie. Patyki sobie muszę zrobić. A, zostawiam wszystko w tym. O, jest żelazo! Widzowie, mamy żelazo. To jest bardzo dobry znak. A, fajnie, jedno. Ja potrzebuję... O, węgiel tu jest. Dobra, po węgiel przyjdę później. A teraz sobie wykopię ze dwie rudy węgla, bo nie mam patyki. Dobra, teraz muszę zrobić tak, żeby po prostu mieć tą pochodnię na razie, żeby znaleźć wę- e, żelazo trochę. To było jedno i to mi najbardziej przeszkadza, ale dobra, jedno to więcej. To zaraz znajdziemy, widzowie, więcej węgla. <coughs> Przepraszam. To jest węgiel kolejny. Spokojnie, to nie jest Minecraft Hardcore, to akurat... O, i tu jest kolejne wejście. To jest wę- węgiel, dobra. A ja potrzebuję w tym momencie... To jest żelazo, czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Dobra. Ej, ale tu jest strasznie dobra powierzchnia na... I tu jest woda, tam jest węgiel, węgiel. Jakby trochę taka nówka sztuka, tu jest klipcio. Dobra, jakby co, to tu będziemy obczajać wszystko, co, jak i gdzie jest w przyszłych odcinkach. No spadnij tam, chodź. Trochę podkopiemy, żeby było lepiej. I dobra, widzowie, będziemy to zwiedzać. Na razie tak. E, żeby nie, żeby było trochę bezpieczniej. Wiemy, że tu mamy węgiel. Tu nam węgiel jest bardzo dobrze e, przydatny. Tu węgiel, dużo węgla mamy, to jest najważniejsze. I widzowie, e, ten materiał e, pojawi się jutro. Też dziękuję wam za taką subskrypcję. Jeśli wbijecie trzysta siedemdziesiąt, to robię dla was jeszcze dzisiaj e, du-, faj-, du-, dużych fajnych odcinków. Czekajcie, bo ja się zgubiłem, tu miałem iść. Muszę zjeść. Oj, nie, to miałem postawić, widzicie. Dobra, i teraz tak. E, tutaj jak idziesz, tu, tu, tu. Eee, to domek byśmy postawili gdzieś tutaj. O, tu jest jeszcze żelazo, a że ominął je. Jest, o, jeszcze jedno jest bardzo dobrze. Dobra, już mamy pierwsze, e, pierwsze rzeczy, które ch-, chciałem. Pierwsze rzeczy, które marzyłem, które chciałem. Tu mamy tak, tu mamy tak. Dobra. Widzowie, musimy tak, przekopać na razie to wszystko.
Żeby mieć jakby na wprost wyjście domku, ale domek będzie się składał z tego, że okna będą jakby po tej stronie tutaj, że okna będą tu i dom będzie się składał z, e, z drewna oczywiście, nie z kamienia, z drewna. E, postanowiłem, że tak będzie też najlepiej, ale tak wiecie, kopany, nie? Okej, to muszę jeszcze przekopać to i to. Widzowie, patrzcie. Tu będzie ten. Tu będzie jakby zamknięcie domku. Gdzieś tu, o, załóżmy. I to będzie się ciągło, bo to nie, to nie tak zostanie, bo jakby bym chciał... E, bo tu ma być wejście, widzowie. Tu będzie wejście. To od razu mogę zaznaczyć. Już sobie muszę, będę musiał kilof zrobić. Zaraz kolejny. Mm, tu będzie wejście. I teraz tak. E, dom będzie zakręcał jakby tutaj. Czekaj, to mnie to wkurza. Jak nic widzowie nie widzicie, to bardzo was serdecznie przepraszam, ale staram się jakoś działać. E, teraz tak, tu jest wejście. Wchodzisz tu. I teraz tu musimy. O, dobra, czekajcie, muszę iść po ten, po... Na górę, tam gdzie byłem, tam gdzie mam wszystkie rzeczy, to sobie od razu e, żelazo dam do przepalenia oraz kamień, żeby mi się zaczął przepalać lekko. Zrobimy dwa piece po prostu. Trzeba myśleć. Mm, drugi piec. Okej. E, dobra, tu będzie tak, żelazo raz. E, I kamień. Ale daj mi trochę tego węgla, znaczy kamienia zwykłego. Okej. I teraz tak, widzowie, musimy zrobić to tak, że... Może ze mnie głupi. Poszedłem po kilof. Poszedłem po kilof. I nie zrobiłem kilofa. To drzewo trzeba byłoby mi rozwalić jakoś jeszcze. Dobra, to zaraz pomyślimy. Co od razu checkpointa jeszcze dam. Mm. Daj mi ze dwa kilofy, żeby mi nie musiał tak szybko działać. Nie wiedziałem, że to tak się kiedyś stanie. Będę musiał bezpiecznie tu zrobić lądowanie na, na przyszłość. Możecie mi przypomnieć, widzowie. To muszę przekopać jeszcze. Żeby się znaleźć jeszcze fajnie trzy żelaza, no ale... Dobra, tu wchodzimy. Teraz tak. Tu już będzie nasz poziom. Czyli bym musiał tak o zakleić. To już będzie nasz jakby poziom. Bo dom będzie z desek. I teraz tak. Mm. Tu chcę na pewno zrobić okna. Tu o.
Eee, tu będą okna na sto procent. I teraz tak. Mm. Czy robimy, widzowie, tak, że tu... No i dobra, tu będą okna. Tu o. I jeszcze tutaj. I tutaj jest zamknięcie domku jakby, że do tego tu kamienia. Mm. I tu też będą okna. Dobra, widzowie, mamy to jak na razie tutaj. Trochę nie lubię tak po jaskiniach e, robić domku, ale postanowiłem, że zrobimy. I widzowie, to jest na moim serwerze, to nie jest Minecraft Hardcore, więc jakby widzowie wiecie, o co tu chodzi, to nie jest wszystko. Ale też można ze mną zagrać, oczywiście pisząc na P V do mnie. I teraz tak, zrobimy sobie tu taki daszek w obrębie tego tu wszystkiego. Że tu będzie można po prostu przyjść. Pyk, pyk. Dobra, i teraz tak, tu jest wejście do e, chaty jakby. E, widzowie, i teraz tak, tu jakby się kończy... Czekajcie, tu wchodzę, bo się już zacząłem gubić powoli. O, ja wiem! Ja wiem, widzowie, zrobimy tak. Przekopiemy jakby... Mm, by mi się przyda druga osoba, kurde. Ale dobra, jakoś ogarniemy. Bo i tak muszę to przekopać wszystko. Wyznaczam teren. Tu ma być wejście, widzowie. Tu o, w tym miejscu jest wejście. Jakby do mojej chaty, o. Takie coś. I już mogę jakby tu połączyć. I tu będzie, mi się wydaje, że tu będzie kamień, taki kamień, kamień. Ale tu damy mm, jakby, mm, by to można wytłumaczyć, deski. Żeby było ładniej po prostu. O, takie coś. Eee, widzowie, teraz tak, to wyniszczymy sobie. To też. I to na pewno, żeby tego nie było. Dobra, i teraz tak, tu mamy, tu mamy. Widzowie, tu to jest, tu to jest. I teraz tak, to trzeba, nie, tego nie przekopiemy. Teraz pytanie, bo ja domek bym chciał zrobić po drugiej stronie jakby domku. Chyba wiecie, o co mi chodzi tak za bardzo, albo nie wiecie, ale postaram się to jakoś ogarnąć. Teraz patrzcie. Ja przekopuję tutaj.
Bo tu o będzie dom stał. Jakby na tych obrzeżach, o. Jakby tu o dotąd będzie dom. I to on nie będzie taki płaski, równy, tylko jakby taki dziwny trochę ten dom. O, taki. To będzie dużo kilofów zmarnowane na nie. Ale co poradzić? Jak chcecie mieć ładny dom i bezpieczniejszy troszeczkę, bo nie wejdzie mi tu nikt. E, mamy prawie podstawę. Prawie, dobrze określone prawie. O, tu jest okno numer jeden. Tu jest okno numer. Będzie dwa. Przynajmniej dobrze myślę, że to będzie okno numer dwa. Numer trzy. No i dobra, więc mi tu nie będzie potrzeba okien. No tak będę planował w przysz-, e, będę planował też w przyszłości wyjście na dwór jakby tutaj. Ale to w przyszłości, widzowie, w przyszłości. Widzowie, ja na ten moment będę się z wami żegnał, bo tak jak chciałem zrobić na razie z wami podstawę. I jeśli zostawicie tu pięć łapeczek w górę, to robię dla was kolejny odcineczek z Minecraft e, serwer e, mój. E, I też można pisać na rekrutację do mnie, więc warto pisać. Ale na tym momencie będę z wami żegnał i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!